Uwaga, superfani Diablo 4! 21 lutego oficjalnie rusza Last Epoch wersja 1.0, którą z pewnością znienawidzicie. Ten film jest dla entuzjastów Diablo 4, którzy uważają, że Diablo 4 jest idealnym ARPG pod każdym względem i nie posiada żadnych wad. Jeśli nie należysz do tej grupy i faktycznie lubisz Last Epoch, sugeruję, żebyś teraz przestał oglądać ten film, bo może cię to striggerować. Dobrze, teraz gdy zostali tylko Diablo fani, możemy zobaczyć, dlaczego będziemy nienawidzić Last Epocha. Moim pierwszym z wielu powodów, dla których będziesz nienawidzić Last Epoch, jest jego cena. Kosztuje tylko $35 za pełną grę, co za głupia cena, prawda? Wiem, że nie będę się dobrze bawić, jeśli gra nie kosztuje przynajmniej $70. I nie ma wersji wczesnego dostępu za $100, a do tego będą ciągle aktualizować grę i nie pobiorą opłat za DLC czy inne dodatki. Co za beznadziejny i tragiczny pomysł. Diablo 4 będzie wypuszczać dodatek co roku i po roku spędzonym w grze nie mogę się doczekać, aby zapłacić kolejne $70 za nowy dodatek. Kolejną rzeczą, której absolutnie nienawidzę w Last Epoch, są drzewka umiejętności. Tak, powiedziałem drzewka w liczbie mnogiej. Mają drzewko pasywnych umiejętności i oddzielne drzewko umiejętności dla każdej umiejętności w grze. Co za głupi pomysł i strata czasu. Pozwólcie, że pokażę wam przykład. Po lewej stronie mamy Fireball z Diablo 4 i jego sekcję drzewka umiejętności, takie łatwe i przejrzyste. Mamy dwie opcje do wyboru. Albo zwiększyć obrażenia Fireballa, albo zwiększyć obrażenia krytyczne od Fireballa. Dziękuję Blizzardowi za dawanie nam tego, czego chcemy, czyli znaczących, zmieniających grę wyborów w drzewku umiejętności. Teraz spójrzmy na tą abominację drzewka umiejętności Fireballa w Last Epoch. Opcje, jakie mamy do zmiany Fireballa, to zmiana go w umiejętność, która pozwala wystrzelić kilka Fireballi w stożku, lub zmienić go w kulę plazmową, która zadaje więcej obrażeń, lub dodaje wybuch, lub funkcję samonaprowadzającą, lub zmienia go w miotacz ognia. A nawet możemy to wszystko połączyć i mieć plazmowy miotacz ognia, który wybucha. Muszę przestać, bo czuję się przytłoczony tyloma opcjami. Myślę, że wszyscy widzicie, jaka to strata czasu. Mogli wykorzystać ten czas na stworzenie czegoś, co naprawdę chcemy w ARPG, na przykład system znajdowania punktów umiejętności schowanych za ponad 150 losowymi posągami, lub bossa światowego, ale upewnijmy się, że ma 3-godzinny timer, abyśmy mogli wszyscy być tam, aby go zabić, albo lochów, w których musisz podnieść idola, ale potrzebujesz ich 3, żeby otworzyć drzwi, ale nie możesz trzymać więcej niż jednego, więc musisz się wrócić. Ach, stare dobre czasy. Jak już mowa o byciu przytłoczonym, pogadajmy o stash tabach. Diablo 4 ma idealną ilość stash tabów. 5, może 6, w sumie nie wiem. Kto używa tylu tabów, prawda koledzy?
Tutaj prawie zwymiotowałem, jak usłyszałem, że w Last Epoch można mieć 100 stash tabów, ponad 100 stash tabów. Co to w ogóle ma być? Czy oni myślą, że jesteśmy głupi i nie potrafimy zarządzać swoim schowkiem? Myślę, że to ty jesteś głupi, Last Epoch, że nawet nie możesz ich kupić za prawdziwe pieniądze, po prostu kupujesz je za złoto w grze. No weź, musi być chociaż trochę pay to win albo chociaż pay to quality of life. Ale stwierdziłeś, że nie będzie, jak głupim można być. Okej, bo się rozpędzę, wróćmy do stash tabów w Diablo 4. Mamy 5 klas, więc wystarczy 5 tabów, po jednej dla każdej klasy. Blizzard wierzy i ufa nam, że podejmujemy znaczące decyzje co do przedmiotów, które chcemy zatrzymać. Czasami spędzam godziny na przeglądaniu wszystkich przedmiotów, decydując się, które muszę wywalić. Niektóre z najbardziej znaczących momentów, jakie miałem w Diablo, to patrzyłem na moje przedmioty w schowku lub nawet w ekwipunku, decydując się, czy powinienem zostawić broń ze zwiększonymi obrażeniami przeciwko zdrowym przeciwnikom, czy inną broń ze zwiększonymi obrażeniami przeciwko spowolnionym wrogom. I tutaj możemy przejść do mojego następnego punktu. Dlaczego my, superfani Diablo 4, będziemy nienawidzić Last Epoch? A mianowicie mają filtr przedmiotów i ten filtr. Dlaczego chciałbyś zbierać mniej przedmiotów? Dlaczego chciałbyś widzieć tylko przedmioty, których potrzebujesz? Czy myślą, że nie jesteśmy wystarczająco mądrzy, żeby podejmować decyzje o przedmiotach sami? Nie, to nie może być prawda. My, gracze Diablo 4, jesteśmy najmądrzejsi spośród wszystkich graczy ARPG na świecie. Nie potrzebujemy możliwości filtrowania białych i niebieskich przedmiotów, nie potrzebujemy możliwości oceniania jakości dropniętych przedmiotów na podstawie statystyk, takich jak na przykład dodatkowe obrażenia od minionów. Oni nawet nie wiedzą, jak wiele frajdy mamy, spędzając bezcenne minuty sortując cały ekwipunek z przedmiotami, starannie przyglądając się wszystkim statystykom, aby zobaczyć, który może być ulepszeniem po przebiegnięciu każdego dungeona. O mój Boże, cały się jaram, gdy myślę o pełnym ekwipunku żółtych przedmiotów. Naprawdę mam ochotę przestać nagrywać ten film i wrócić do mojego idealnego Diablo. Ale zanim to zrobię, mam jeszcze dwa powody, dla których będziesz nienawidzić Last Epoch. Z czego jeden to system craftowania. W naszej wybornie stworzonej grze Diablo 4 możemy wybrać jedną opcję do wylosowania, która daje nam inną losową opcję. Last Epoch ma tyle opcji craftowania, że wymienię tylko kilka moich ulubionych. Znaczy no w sensie najmniej ulubionych. Po pierwsze, możesz umieścić dokładnie taką statystykę, jaką chcesz na swoim ekwipunku. Chcesz obrażeń od ognia? Możesz dodać obrażenia od ognia. Chcesz przekształcić przedmiot w unikalny albo w setowy? Tak, są zestawy w grze. Jak absurdalnie. Ostatnia część craftowania to fakt, że możesz stworzyć potężną broń na swojej wymaksowanej postaci i dać ją swojej nowej postaci, co sprawia, że absolutnie niszczy wszystko podczas kampanii. Jakie to jest głupie. Czy oni nie wiedzą, że zabijanie hord wrogów super szybko nie jest wcale fajne? Dawaj mi druida, który bije co 4, jak dla prawdziwego gracza. Na koniec być może najbardziej znienawidzony powód, dla którego my, superfani Diablo 4, będziemy nienawidzić Last Epoch. To jego trzy aktywności w endgame. Po pierwsze mamy lochy, w których możesz targetować konkretne nagrody i grać na różnych poziomach trudności.
Następnie mamy monolity, które są dość skomplikowane, ale skrócę, bo muszę wrócić do mojego ekwipunku pełnego żółtych przedmiotów. System monolitów składa się z ogromnego, rozgałęzionego systemu mapowania z nagrodami końcowymi, modyfikatorami i bossami, z wyzwaniem i nagrodami zwiększającymi się wraz z trudnością, na jakiej się znajdujesz. O monolitach można powiedzieć wiele więcej, ale kto by tam chciał się w to zagłębiać w takim stopniu. Na koniec mamy arenę. Są dwa tryby. Arena mistrzów z ustaloną liczbą fal, po których następuje boss, a co każdą falę możesz zwiększyć trudność za pomocą modyfikatora, co zwiększa nagrodę na końcu, a potem jest nieskończona arena. Tutaj mam wrażenie, że deweloperzy Last Epoch albo są obcymi, albo pracują dla Illuminatów, bo ta nieskończona arena ma ranking, w pełni funkcjonalny ranking, koledzy. Last Epoch to mała firma, biorąc pod uwagę, że Blizzardowi zajmuje miesiące uruchomienie rankingów, a ta gra będzie go miała od razu na premierze, jestem pewien, że albo działa tu jakaś siła nadnaturalna, albo technologia z przyszłości. I po prostu powinniśmy jej nie ufać. Okej, dla tych z Was, którzy wciąż tu są i są pewni, że znienawidzą Last Epoch, przestańcie teraz oglądać, macie pełny ekwipunek żółtych przedmiotów do przeglądnięcia. Dobra, ci co teraz zostali, zakładam, że już gracie lub będziecie grać w Last Epoch 21 lutego, więc jeśli tak, to zachęcam do subskrybowania, bo ja też gram i wkrótce pojawią się nowe materiały na temat tej gry. To tyle.